Witam Was serdecznie. W dzisiejszym materiale pokażę Wam, jak podłączyć stację dyskietek do komputera Amiga. Posłużymy się tutaj Amigą 600, w której tutaj padła stacja dyskietek. Ta stacja dyskietek została przeze mnie tutaj naprawiona, wymieniłem w niej głowicę, ona poprawnie tutaj ładnie czyta, ale no powiem Wam tak, kultura pracy tej stacji jest tak głośna. Na początku jak kupiłem tę Amigę, odpaliłem ją, to przez chwilę myślałem, że ktoś zamontował jakiś tutaj system chłodzenia w tej Amidze, bo tak głośno chodziła jak tutaj klimatyzator w samochodzie. Ten filmik tutaj nakręcam po to, żebyście zobaczyli, w jaki sposób podłączyć tutaj taśmę łączącą stację dysków z płytą główną. Ta taśma z jednej strony tutaj te przewody co idą są zabarwione na czerwono lub niebiesko. To tą część tej taśmy podłączamy do znacznika tutaj jedynki czy dwójki na płycie głównej. To samo się tyczy stacji dyskietek, też powinna być tam jedyneczka, dwójka. W to miejsce podłączamy tutaj ten przewód. W przypadku braku takiego znacznika tutaj na stacji dyskietek, gdy bierzecie stację jakoś tam zamiennik, powinien na tej stacji się znajdować tutaj taki trójkącik. I w ten trójkącik tutaj podłączamy przewód. Tak samo jak na przewodzie nie ma tego tutaj pomalowanego na czerwono czy niebiesko tego tutaj jednego przewodu. Wtedy na końcówce tutaj tej taśmy łączącej stację dyskietek jest taki trójkącik przy kostce i też ten trójkącik tutaj w jedynkę lub w trójkącik podłączacie. Nie wiem, jak to jest w przypadku, gdy podłączycie odwrotnie. Powiem Wam tak, w PC-tach jak mi się nieraz zdarzało podłączyć odwrotnie tutaj tą taśmę, to tutaj się nic nie działo, to ani ze stacją dyskietek, ani z komputerem. Powiem Wam tak, gdyby znajdowała się tutaj dyskietka podczas tutaj podłączania w PC-cie takiej stacji dyskietek, ta dyskietka automatycznie jest tutaj zniszczona, bo ta stacja zerowa, ta, znaczy co ja mówię, ta ścieżka zerowa na dyskietce jest tutaj od razu wyczyszczona, że nie da rady tej dyskietki tutaj uratować i przeformatować. No tak mi się zdarzyło tutaj z komputerem. Miałem taką dyskietkę oryginalną do komputera Compaq, taka tutaj do ustawienia tutaj BIOSu i tak przez przypadek, że podłączyłem tą stację przez pomyłek tą taśmę i ta dyskietka została tutaj skasowana. W przypadku podłączania źle na pusto, nic się z tą stacją i tutaj z tym komputerem nie działało. W przypadku Amigi nie wiem, jak to, co by się stało, gdyby tutaj odwrotnie to podłączył. Gdy mi się tu odwrotnie coś tam podłączy, coś się stanie, to na pewno jakiś filmik tutaj materiał nakręcę. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę i pozdrawiam.